Salto. Kocham cię. Kocham cię.
Kocham cię.
No kocham cię. Ojejku.
Głaskanie.
Głaskanie, czaki.
Chcę, chcę.
O Jezus Maria, tyle miłości. Może to będzie filmik o miłości, co? Może to będzie filmik tylko o miłości. No już, już. Piękna, taka piękna miłość mojego kundelka. Tu jeszcze na razie stary, bo tego nie wymieniamy. I jeszcze tutaj ułożymy tą drugą matę. I guzik kocham cię będzie tu. W sumie fajnie, bo więcej guzików się zmieści, co nie? Co myślisz? Fajnie to wygląda? So cool.
Kocham cię.
Och jejku, najlepszy guzik.
Kocham cię.
Kocham cię też.